Dobra. Co trzeba? Co ja mam robić?
Ojciec Konrad Hejmo, zdaniem I P N u agent S B o dwóch pseudonimach Dominik i Hejnał, mniej chętnie niż zazwyczaj, ale rozmawia z dziennikarzami i zapewnia, że nie zamierza przed oskarżeniami uciekać ani ukrywać się za granicą.
Uważam, że to, co, co jest tam, to lepsze by było, gdyby usiłowano znaleźć agentów, którzy przychodzili i naciągali księży.
W kolejnych rozmowach ojciec Hejmo tłumaczy, skąd mogły się wziąć podejrzenia o współpracę z S B.
Pregate per me, perché questo è molto difficile.
Mówi, że spotykał się z kimś, kogo przedstawia jako M. Ten ktoś, jego zdaniem, mógł być agentem Stasi w latach osiemdziesiątych, był jednak dla ojca Hejmo tylko doradcą niemieckiego episkopatu, który przy kolacji nagrywał rozmowy.
Aparat stał, bo mówi, że on to żonie przekaże, czy tam znajomym, bo chce wiedzieć, co tu w Rzymie myślą i tak dalej.
Ojciec Konrad Hejmo przyznaje, że po tych rozmowach różne osoby na różne sposoby przekazywały mu pieniądze.
To były grosze, grosze i jeszcze raz grosze.
Reakcje na to, co mówi ojciec Hejmo i na to, co o nim mówił wczoraj prezes I P N u, są różne.
Organów Bezpieczeństwa P R L o pseudonimach Hejnał.
Polski episkopat oświadczył, że te informacje są bolesne. Wstrząśnięci są również Dominikanie z Poznania, gdzie ojciec Hejmo trzydzieści lat temu był duszpasterzem młodzieży.
Ból, wstyd, niedowierzanie.
O tym, co się mówi w Watykanie na temat tej sprawy, nie chciał rozmawiać powracający z Watykanu kardynał Macharski.
Nie, nie.
O swoich reakcjach też nie.
Ja bardzo, ja bardzo, ja bardzo proszę, że, żebym był zwolniony z mówienia o wielu, a także o tym.
I jeszcze jedna reakcja kogoś, kto zna ojca Hejmo i był dość blisko papieża. Często go fotografował.
Jeżeli się oskarża człowieka, to należy pokazać dokumenty przed kamerami telewizyjnymi.
Takie dokumenty I P N przedstawi być może dopiero w połowie maja. Na pytanie, czy będą dotyczyć tylko ojca Hejmo, czy także innych agentów S B w otoczeniu papieża, dzisiaj prezes I P N u odpowiada wyjątkowo niejasno.
W tej publikacji będą informacje zawarte w dokumentach, ich analizy, oceny oraz wnioski w oparciu o te analizy.
A to jeszcze jedna osoba, która widziała teczkę agenta Dominiki Hejnał, Marek Lasota, pracownik I P N u, pisze książkę o agentach wokół papieża i nie wie, kto w S B był agentem prowadzącym ojca Hejmo.
Ja nie umiem, nawet nie pamiętam nazwiska w tej chwili, mówiąc szczerze, tego oficera, który, który jako oficer prowadzący w tej początkowej fazie występuje w tych dokumentach.
Zdaniem Marka Lasoty w czasie pierwszej pielgrzymki i pobytu w Krakowie na Jana Pawła drugiego donosiło ośmiu księży. Dopiero dzisiaj widać wyraźnie, jak bardzo szokujące dla wielu osób okazały się informacje I P N u na temat ojca Hejmo. I dopiero dzisiaj widać wyraźnie, jak szokująco skąpe są te informacje, bo nie wiadomo nawet, na co jeszcze każe czekać I P N. Czy na to, co ma do powiedzenia tylko w tej sprawie, czy może powie, kto jeszcze donosił na papieża. Jakub Sobieniowski, Wydarzenia.